6 grudnia w Mikołajki w powiecie przasnyskim miało miejsce wyjątkowe wydarzenie, na które czekało wielu mieszkańców całego regionu. Punktualnie o godzinie 12 oficjalnie została przecięta biało-czerwona wstęga, a lodowisko zostało oddane do użytku. Hala sportowa z płytą sztucznego lodowiska to obiekt, którego całkowita wartość wyniosła przeszło 13 milionów złotych, a środki zewnętrzne to 3 213 200 złotych.
Hala za nami jest obiektem wielofunkcyjnym, będzie pełnić zarówno funkcję hali sportowej dla uczniów uczących się w naszym zespole szkół. Jest też funkcja eventowa na różnego rodzaju koncerty czy wydarzenia. Ale dzisiaj w Mikołajki otwieramy tą część, na którą też wszyscy bardzo czekają, czyli kryte lodowisko. Mieszkańcy z całego regionu, nie tylko z Przasnysza, wreszcie doczekali się takiego miejsca, gdzie mogą aktywnie spędzić czas, wzmocnić się sportowo, a też, mam nadzieję, zdrowotnie. Bardzo się cieszymy, że wszystko udało się faktycznie na ostatni guzik dopiąć. Mamy ten obiekt, o którym myślały i marzyły cały czas pokolenia, można powiedzieć, Przasnyszan, ponieważ nie mieliśmy takiego obiektu sportowego, gdzie moglibyśmy zarówno sportowo, jak i rekreacyjnie się rozwijać.
W otwarciu uczestniczyły dzieci z Domu Dziecka w Czernicach Borowych, które jako pierwsze miały okazję wypróbować lodowisko. W obiekcie znajduje się profesjonalna wypożyczalnia łyżew, szatnie oraz zaplecze techniczne. Swoich sił na płycie lodowiska wraz z dziećmi spróbował jako gospodarz terenu starosta powiatu Krzysztof Bińkowski. Obiekt z pewnością urozmaici ofertę sportową całego powiatu i będzie areną wielu wydarzeń o charakterze sportowym, jak również miejscem spotkań mieszkańców powiatu.